Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Po ciężkich przeprawach zaczynam od miejscówki, na której skończyłem. Pierwszy odcinek 2024. Lukas Fishing odpala wędkarskie stery. Udało jeszcze mi się złapać kawałek dnia, więc może na wstępie Wam pokażę, na co dzisiaj będę próbował wędkować po tak długim okresie przerwy. Czyli Sensas Carpes Tasty Krill. Do tego podsypię troszeczkę atraktorem krilla. I nie wiem, czy to by był najlepszy pomysł, ale jeszcze ciutkę dorzuciłem po prostu ochotki atraktora. Na co dzisiaj będę wędkował? Tradycyjnie dendrobena, biały, czerwony, pinka. Będę nęcił czym? Mam tutaj pęczak i mam tutaj dobry pół kilo kaszy. Ładuję to wszystko zaraz do procy i atakujemy. To jest miejscówka, którą sobie szykowałem w listopadzie. Później siły wyższe niestety odciągnęły mnie od wędkowania i pozostawiłem temat przez zimę. Powracając tutaj kilka dni temu z ochotą zanęcenia, zastałem taki, a nie inny widok, tak jak teraz jest dokładnie. Roślinność jeszcze nie zdołała odbić, nie zarosło. Jestem zadowolony, odgarnąłem tylko liście. No i będę dzisiaj łowił sobie, rzucał na to drzewo. Oczywiście na środeczek i tak jak wcześniej wspomniałem, do procy kasza, kasza, pęczak. O, poszło. O to chodziło. Właśnie tak. Kilka rzutów próbnych wykonałem. No i teraz konkretny rzut, oczywiście dendrobena, klasycznie typowo leszczowo założona. Pokażę Wam, drodzy widzowie. Podbita białym, żeby się nie ześlizgnęła. Koszyczek 20-gramowy, przypon 80 cm.
I tak siedząc w piątkowy wieczór nad wodą, pierwszy raz w roku 2024, obserwując swoje wędki, dostrzegam branie otarcia, co daje znak, że coś w tej wodzie jednak się dzieje. Nie oczekuję dzisiaj nie wiadomo czego, ale myślę, że wypracuję sobie tą miejscóweczkę. Kurwa. No i coś tutaj się zadziało. Tylko żeby mi ten zestaw się nie wplątał, bo tutaj... Co to jest? Leszczyk. Słuchajcie, nie dajcie się zwieść, jest inny dzień, inna godzina. Tamtego wieczoru zakończyłem koło 22 wędkowanie z drobnymi otarciami, z byczkiem na koncie. Jestem któryś raz z kolei na tej miejscówce. Od tamtej pory minęło 2 tygodnie, ale regularnie tutaj co drugi, trzeci dzień jestem na kilka godzin i sobie nęcę. Nie miałem niestety przełomów i jakichś większych efektów, dlatego postanowiłem zmienić całkowicie porę i wędkować od wieczora do późnej nocy. Być może ta ryba tutaj wpływa wieczorem dopiero na żer, a być może nie. Z tego co zauważyłem na innym odcinku tej rzeki, tak się dzieje. Dlatego rozstawiłem się o godzinie 19. Jest już godzina 20:15, na koncie wjechał ten leszczyk, co żeście widzieli. No i cały czas dokonuję rozeznania w terenie, co się dzieje. Jeżdżę różne miejscówki, tak jak wspominam wam, nęcę, aby osiągnąć ten przełom, żeby ta ryba po prostu się zbierała i zaczęła żerować w tym miejscu, w którym bardzo bym chciał. Już kilka razy mi się to sprawdziło i dlatego zawsze się tego trzymam.
A uwielbiam historię ludzi, którzy mówią: panie, tu nie ma ryby, to nie ta miejscówka, tu jest płytko, pan tu nic nie złowisz. A później jest odwrotnie. Ja nie oczekuję tutaj nie wiadomo jakiej ryby, tylko żeby tu osiągnąć regularne brania, żeby ta ryba po prostu się tutaj zbierała. Coś tam siedzi. O, ciągnie. Kurde, fajny leszcz. Słuchajcie, bydle. No i to jest efekt właśnie. Wyczekiwany po kilku razy. Zaraz wam odpalę. Jest piękny, duży leszcz. Jest. Udało się go odpiąć. Złociutki. Piękniutki. I to jest właśnie to, co się sprawdza. Nie zmierzyłem cię, ziomek. Coś tam siedzi.
Co to? Jakiś kaszlak. Chodź tu, chodź tu, ziomek. O. Jest kolejny. Niemrawe te brania. To są właśnie dzikie warunki. Dzika róża, jakiś badyl. Dała ode mnie. Tak delikatnie gną tego kija. Strasznie ostrożnie te brania następują. Kolejny taki wjechał. Chodź tu, ślizgaczu. Po drugiej stronie brzegu jest buda od beach baru miastowego i chyba tam czujka walła, bo od dobrych 40 minut z przerwami co 2 minuty non-stop ona huczy. Teraz się wyłączyła, jest chwila ciszy. Ale zaraz pewnie się odpali. Jak na razie zaczyna mnie mierzić. Zobaczymy, kiedy zacznie mnie denerwować, a w którym momencie zacznie mnie od niej boleć głowa, bo jest strasznie nieprzyjemna. Masakra. Po wędkowaniu.